W jednej z firm mieszczących się na terenie powiatu legnickiego doszło do sytuacji, która z początku mogła wydawać się jedynie osobistym konfliktem między byłym pracownikiem a jego przełożonym, jednak z biegiem czasu nabrała ona bardzo poważnego wymiaru, wykraczającego daleko poza granice zwykłego nieporozumienia. Sprawa ta dotyczy trzydziestosiedmioletniego obywatela Gruzji, który niegdyś był zatrudniony w jednej z lokalnych firm, a po zakończeniu swojej pracy postanowił wkroczyć na drogę agresji i gróźb wobec osoby, która była jego bezpośrednim przełożonym. Mężczyzna ten został zatrzymany przez funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji w Legnicy, a po przesłuchaniu i przeanalizowaniu zgromadzonego materiału dowodowego, sąd podjął decyzję o zastosowaniu wobec niego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Obecnie czeka go postępowanie karne, w ramach którego może zostać skazany na karę sięgającą nawet trzech lat pozbawienia wolności. Do eskalacji napięć doszło po zakończeniu stosunku pracy, kiedy to były już pracownik nie potrafił pogodzić się z decyzją o rozstaniu i zaczął przejawiać wyraźne objawy wrogości. Jak podają służby, kierownik firmy zgłosił na policję, że po zakończeniu współpracy z tym konkretnym pracownikiem, jego życie zmieniło się w koszmar. Przez kolejne dni i tygodnie był nieustannie nękany groźbami, które padały w rozmowach telefonicznych, wiadomościach tekstowych, a nawet w bezpośrednich kontaktach. Słowa, które usłyszał, były tak brutalne i nacechowane nienawiścią, że wzbudziły w nim realne poczucie zagrożenia i obawę o własne życie oraz bezpieczeństwo swoich bliskich. Mężczyzna, którego wcześniej uważał za nieszkodliwego i raczej zamkniętego w sobie, okazał się osobą zdolną do wyrażania najciemniejszych intencji. W jednej z wypowiedzi, której ton i treść mrożą krew w żyłach, padło stwierdzenie, że kierownik zostanie nie tylko zamordowany, ale również jego ciało zostanie zabetonowane, co miało być symbolicznym aktem całkowitego unicestwienia i ukrycia śladów. Dla funkcjonariuszy legnickiej policji sprawa ta od samego początku była traktowana z należytą powagą. Po przyjęciu oficjalnego zgłoszenia od pokrzywdzonego, komenda niezwłocznie rozpoczęła działania operacyjne mające na celu ustalenie aktualnego miejsca pobytu podejrzanego. W wyniku intensywnej pracy śledczej oraz wykorzystania dostępnych narzędzi technicznych udało się zlokalizować trzydziestosiedmiolatka, który przebywał w jednym z mieszkań na obrzeżach Legnicy. Zatrzymania dokonano bez użycia siły, choć cała akcja została przeprowadzona z zachowaniem wszelkich procedur bezpieczeństwa, gdyż istniało ryzyko, że mężczyzna może być nieprzewidywalny lub posiadać niebezpieczne narzędzia. Po zatrzymaniu podejrzany został przewieziony do jednostki policji, gdzie przeszedł szczegółowe przesłuchanie. W oparciu o zgromadzone dowody, relacje świadka oraz dokumentację rozmów, prokurator zdecydował się postawić Gruzinowi oficjalny zarzut kierowania gróźb karalnych. W związku z powagą zarzucanego czynu oraz ryzykiem dalszego zastraszania pokrzywdzonego, zapadła decyzja o skierowaniu wniosku do sądu o zastosowanie wobec niego tymczasowego aresztowania.
Sąd rozpatrzył wniosek pozytywnie, wskazując na konieczność odizolowania podejrzanego od potencjalnej ofiary oraz możliwość utrudniania przez niego postępowania, gdyby pozostał na wolności. Sprawa ta odbiła się szerokim echem nie tylko wśród pracowników firmy, w której wcześniej zatrudniony był zatrzymany, lecz także w lokalnej społeczności, gdzie wielu mieszkańców z niepokojem śledziło rozwój wydarzeń. W małym powiatowym środowisku wiadomości rozchodzą się błyskawicznie, a tak drastyczne zdarzenia jak groźby śmierci czy brutalne deklaracje pod adresem przełożonego budzą powszechny niepokój. Obecnie trwa dochodzenie, którego celem jest ustalenie wszystkich okoliczności sprawy, a także sprawdzenie, czy mężczyzna wcześniej nie dopuścił się podobnych zachowań wobec innych osób.